Są takie serie shooterowe, które zostają z nami na dobre i na złe. I najlepszym tego przykładem jest seria Far Cry, która od swojej pierwszej części dosyć mocno ewoluowała w stronę tego, co będziecie mogli zobaczyć w najnowszej odsłonie, czyli Far Cry 5, w której przeniesiemy się do Montany, do hrabstwa Hope, w którym będziemy ścigać tym razem śmiertelny kult. Chciałem powiedzieć śmiercionośny i połączyć to ze słowem śmiertelny, bo jest tak niebezpieczny, jest ich tak dużo. Słuchajcie, ja dostałem zestaw prasowy od Ubisoftu i dzisiaj chciałbym wam go przedstawić. Także niech pan przyjdzie do nas i niech zniesie tutaj ten zestaw prasowy. A oto ich oczom ujrzał się i oto jest. Słuchajcie, zaczniemy od tej małej paczuszki, która była w zestawie i zobaczymy, co to jest. Jest to no-brainer, Bottle Opener, czyli otwieracz. Wow, okej. No takiego otwieracza do butelek to ja jeszcze nie mam. Jest naprawdę imponujący i te uszy jeszcze są tak, uszy i nie tylko. To wszystko wygląda tak, jakby można było spokojnie przytwierdzić do jakiejś deski, do ściany, to bym tego nie wieszał, ale powiesić taką małą deseczkę kwadratową, przywiercić sobie ten otwieracz do tego i otwieracie sobie piweczko. Idealnie, to znaczy Coca-Colę, to miałem na myśli. Rewelacyjny. Jest oczywiście obrandowany z boku, jest napis Far Cry 5, bardzo fajny, ale teraz czas na skrzynkę. Wiecie, jak lubię otwierać takie skrzynki, poza takimi w grach oczywiście. Pokażę wam ją najpierw, jest to pocztówka z Montany, logo PS4 Pro. Widzę, że teraz ten branding PS4 Pro jest bardzo, bardzo mocno lobbowany, pokazywany w zasadzie na wszystkim, co się da. I już wypada nam gra, już wypada nam gra. Proszę bardzo, gra po polsku, po czesku, no tak, bo to jest wydanie na ten region. Trust, Pray, Obey. Postawimy sobie pudełeczko tutaj, a może lekko otworzę. Jest to zwykłe, standardowe wydanie gry. Do tego mamy koszulkę oczywiście. Koszulkę sobie zostawię. A dlaczego? O tym dowiecie się w dalszej części tego unboxingu. Call me father. Mów do mnie ojcze. Słuchajcie, co my tu mamy dalej? Mamy zawieszkę zapachową. <laughs> W grze są takie kwiaty, które nazywają się Bliss. I one są, nie chcę wam za dużo zdradzać z fabuły, ale odgrywają one ogromną rolę w tej grze. I właśnie mamy taką zawieszkę zapachową o zapachu tych kwiatków. Bardzo fajne, postawimy tutaj, mam nadzieję, że pudełko się nie przewróci. Słuchajcie, i co mamy następne? To wygląda jak podstawki pod piwo. Tak, jest nawet Whistling Beaver, czyli świszczący, gwiżdżący bóbr. I jest to duże piwo, ewentualnie mamy taką z niedźwiadkiem. Ale słuchajcie, jako że mam dwa takie zestawy, to jeden wam oddam. Napiszcie w komentarzu, którą część Far Cry'a lubicie najbardziej i dlaczego. A ja wylosuję za 2 tygodnie zwycięzcę, który albo panią zwyciężczynię, który zgarnie właśnie taki zestaw dwóch podkładek. Także piszcie w komentarzach koniecznie. Następne to, co mamy, to Księga Josepha. Joseph jest głównym złym złolem w tej części. Tak jak wziąłem to do ręki teraz, to myślałem, że to jest notatnik, ale nie, słuchajcie, to jest naprawdę zapisane. Tu są normalnie słowa, tu są zdania, tu są obrazki też, także coś dla mnie. I to jest faktycznie spisane. Także no, to jest fajne, to jest fajne. Zrobimy sobie słuchowisko może kiedyś na streamie, będę wam to czytał. Z takim właśnie, wiecie, uniesieniem, jakbym był ojcem Josephem. No i mamy plakat. I ostatnią rzeczą jest plakat. Już widzę, że jest tutaj ta krzywa morda ojca Joseph. Słuchajcie, plakatów jest 5. Mam 5 plakatów. Chcecie plakat? Napiszcie w komentarzu. Jeśli tak, no to wysłanie tego nie będzie absolutnie żadnym problemem dla mnie. Po prostu wsadzę to w kopertę. Czyli 4 osoby mogą zgarnąć plakaty. A zobaczmy sobie, co właściwie możecie zgarnąć. Plakat jest dwustronny, mamy grafikę promującą grę i mamy ojca Josepha z drugiej strony. Bardzo spoko, taki dosyć standardowy wymiar tego plakatu. Wygląda naprawdę, naprawdę fajnie i 4 możecie zgarnąć, także nawet nie spodziewałem się, że będzie to zestaw prasowy, w którym będę miał coś do rozdania, ale bardzo się cieszę, że tak jest, bo lubię się z wami dzielić tym staffem, bo i tak już go mam dosyć, dosyć dużo, co zresztą na pewno widzicie za mną. I tak właśnie prezentuje się zestaw prasowy Far Cry 5. Słuchajcie, już teraz zapraszam was na wyjątkowy stream, który odbędzie się w sobotę na fanpage'u Ubisoft Polska. Będę streamował grę od początku, tak żeby ja już troszkę dzisiaj miałem okazję pograć, nie za dużo, ale no coś tam udało się uszczknąć. Myślę, że do tej soboty będę miał lepsze pojęcie o tej grze i będę mógł odpowiadać na wasze pytania. Także idźcie koniecznie na fanpage Ubisoft Polska, zostawcie lajka, bo stream w sobotę o bodajże godzinie 18. Myślę, że możemy też sobie zrobić stream z tego w niedzielę na kanale. Jeśli tego chcecie, dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym filmem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję z dzwonkiem, bo wtedy nie ominie was żaden następny materiał, ani stream. Mam nadzieję, bo te notyfikacje Google jakoś dziwnie działają, ale możecie zawsze kliknąć tutaj i tutaj możecie zostawić subskrypcję, a tutaj macie dwa materiały, które myślę, że mogą wam się spodobać, a których może jeszcze nie widzieliście. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani. Do zobaczenia i uszanowanie.